I chciałem mieć szansę z nim. Jak biorę wolne czołgi, to on bierze trójkę i to jest problem. Moi drodzy, Babok T dziewięć dwa, dosył, obracarka, skupiaczka. Co o tym sądzicie zestawie? Według mnie bardzo dobry zestaw. Tutaj nie można wenty, bo to jest otwarta konstrukcja. Uuuu, <laughs> panie Kunce! Panie Kunce, panie Kunce, panie Kunce, panie Kunce! A! Tak! Łaskawy! Dla niego byłeś. Zobaczmy. A, nie mogę. Chciałem zobaczyć. Nie mogę zobaczyć. A, myślałem, że mogę zobaczyć, gdzie to wylądowało. Nie udało mi się. No, coś tam jest. Niestety. Czemu tylko dwie biegłości? Ej! Ale wstyd! Boże! Czemu tylko dwie? Oszukane. Co ciekawe, to są pociski ogłuszające. Czasami grałeś na tych, co robią większy damage, a tutaj ogłuszające. Już cię nie lubię, bo arciarzem jesteś. Oj, ale to jest wyjątkowy arciarz. Tysiąc! Tysiąc w grilla. Dzień dobry. No chyba będzie tego więcej, co? Jeszcze mają Waffentragera. Progetto ładnie zbiera od arty.
O, tutaj trzysta pięćdziesiąt. Ogłuszające, bo markuje. No, tylko tutaj odłamkami ewentualnie i ogłuszenie. Jak nie patrzyłeś, to w krzaka trafił na ślepo. Tak? O, to przepraszam. Patrzyłem, co tam się dzieje na YouTubie, na czacie. Przepraszam. Bo mamy dwa czaty, muszę zmieniać, żeby widzieć. Jak tutaj te dwa szarfotury blisko siebie jechały. No! W ruchu! Za tysiąc osiemdziesiąt pięć! Boże! Miej go w opiece. A czy ty nie czujesz trochę wstydu po tym strzale? Bucik Seba, ale fajna bitwa, podoba mi się. Buci, a kiedy jakaś twoja bitwa na arcie? No, taki cwany jesteś. Ja nie gram artą, no to chyba czas zacząć. Czy ja właśnie zachęcam ludzi do grania artą? O kurna. Ale dostało to Progetto. Na bank. Jest bicie na dzika. Nie jestem taki toksik jak ty. Gościu! Ja to jestem najlepszy, najmilszy na świecie. Psz, ja toksik. Czy ja kiedykolwiek hejtowałem arciarzy? No właśnie, zawsze ich chwa... A nie, to źle. Nieważne. Może ja zamilknę. To wejdzie, to musi wejść. Ale słabo. Dobra, nie... Ja! Ja już się nie wypowiadam. Ja może nic nie będę mówił, bo się nie znam.
Ja tylko przypomnę, że zostało mi siedemnaście bitew na arcie. Ja tylko pragnę przypomnieć, że zostało mi siedemnaście bitew artą od I P Forever. <laughs> Dołożyć ci? Słuchaj, ja jestem już w takiej depresji, że różnicy mi to nie zrobi. <laughs> Także zapraszam. Możesz zrobić jakieś wyzwanie na arcie jeszcze do tego. Taki pomysł mi przyszedł do głowy. Będzie ciekawiej. Pociski się kończą. O, ale to jest... Tylko weź go wyczuj. No. Niestety, nie tak mocno. trzy i pół tysiąca widocznych. Wiemy, że była na ślepo wafla, jedna na ślepo w krzak. No ale... O. A kogo spenowałeś na ślepo? Ej, Szarfutur! Tam w krzak jak strzeliłeś, to spenowałeś? Na wyniku bitwy będzie widać chyba. No, zmylił cię. Giniesz? Uciekł, kurka. Lajta na ślepo trafiłeś? Sto piątkę? Oż ty. Niedobry człowieku. Jak idzie na solo. Cwaniaczek. Trafi go? Patrzcie, pa, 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 pa. Nie, jeszcze go trafił. Paskuda. A mógł Plutonowemu dać. A trzeba było Plutonowemu dać szóstego, ale nie. Chamstwo. Chciał samemu więcej na arcie, oż ty. Ostatni pocisk został. Prawie bombardier.
pięć tysięcy siedemset czterdzieści trzy uszkodzenia! Na ślepo w lighta za dziewięćset jeden, Wafa na ślepo za trzy trzy trzy. Jezusie. Jezusie, co to?